Witajcie w odcinku Gotuj z Antonio. Teraz robi banana pudding. Ułożę tutaj ciacha. Grzebie sobie w uchu. Nie no, żart, drapał się. I teraz będzie kłębił się z tymi bananami. What are you preparing, babe? Tell us.
Food.
What kind of food?
Food. Yummy food. Fat food.
For who?
For you.
Okay.
Because you never had it.
Yeah. <clears throat> No, obiera banany i nie wiem, co z nimi zrobi. Kupił coś, co wygląda jak galaretka, jest na nim napisane jello. Ale jest napisane banana cream. No więc yy, śmieszna sytuacja. I nie wiem, ile to kosztowało. W każdym razie zjedliśmy to sushi. Ono było zrobione w sklepie. Nie było jakby restauracyjne. A było, nie ma co ukrywać, pyszne, naprawdę. Swoją drogą tak, woda w kranie nawet pachnie chlorem. To już nawet nie jest kwestia smaku, tylko nawet pachnie już. Ale no, żeby pić to nie, ale żeby umyć zęby to to nie przeszkadza. <clears throat> Pokażę wam nowy stan naszej lodówki, po tym jak ja tutaj się wprowadziłam. Mamy pomidorki, mamy rybkę, yy, mamy bataty jakieś japońskie. Yy, to jest już gotowa bita śmietana, którą on, ale się uparłam, żeby była sugar free, bo słyszałam, że i tak są słodkie te rzeczy. Yy, no i tutaj te rzeczy, co już były, plus yy, sałata i ryba się marynuje. Nie wiem, czy to jest marynata, chyba nie. Po prostu się moczy w mleku. <coughs> A tutaj mamy lody i e, jak dla jaskiniowca e, nóżka z, kur- z indyka. Wielgachna i <laughs> mrożona i ciężka. I tutaj mamy cytrynki. Mamy awokado, które są bardzo twarde swoją drogą. Wybrałam takie dojrzałe. Najbardziej jak się dało. I mango prawie już gotowe do jedzenia. No to są mini bajgle. No taka kuchenka. Inna niż, niż w domku. Układa banany, bardzo ładnie pachnie. Ładnie pachnie.
I don't know what that is.
Mm, Okej.
Add, add milk to that and just...
A, tutaj są śmieszne rzeczy. To jest takie coś, <clears throat> co po prostu robi z twojej wody wodę o smaku jagód i granata. Po prostu dolewasz parę kropel do wody i, i smakuje jak woda smakowa.
You hear me?
Przy czym zapewne ma zero kalorii, tylko słodzik.
You hear me?
Ha?
To add milk to that and whisk it.
Okej. Dobra, jestem potrzebna w pracy. <clears throat> Pa, pa! Pa, pa!
Do widzenia.